Także cześć, witajcie. Jednak zdecydowałem się na wczesny siew jęczmienia. Są idealne warunki, kurde, szkoda tego zaprzepaścić, bo no nie nadają teraz deszczu wcale. Na 2 tygodnie jest pogoda i tam nie ma wcale deszczu, a teraz po 25 stopni. Trudno, zasiejemy trochę rzadziej. Może się tak dużo nie zrośnie. 2 lata temu siałem jakoś właśnie 19 września, dzisiaj 19 września. O kurde. Trzeba ciągnąć i tyle. Rolka już nabrała i teraz będzie długie przyciśnięcie do kalibracji, ale to już próbę kręconą nagrywałem. To już nie będę was tutaj przynudzał. Teraz wykręci nam do kalibracji. Zważymy, wpiszemy i już samo stawi. No i jesteśmy już na polu po kukurydzy jęczmień, jak widzicie. Tutaj mamy dobrą ziemię na tym kawałku. No jest tam dalej piąta klasa, ale tutaj jest taka czwórka. Kawałek jest glinki, tam pewnie jakaś trzecia B jest miejsce. Tu już kiedyś był jęczmień, o jaki kamień się wyrzucił na bok.
No, sporawy. Dobrze, że na zasiane się wyrzucił. Będzie się pryskać, to się go sprzątnie albo się samochodem podjedzie. Jak się nie zapomni. Tu kiedyś już był jęczmień i nieźle nawet sypał. To jeszcze Galileo wtedy siałem. O, tutaj właśnie zaczyna się glina. Opuścimy troszkę bronę. Super sprawa, że można hydraulicznie regulować głębokość brony. Gdzieś są jakieś dołki, czy ziemia się zmienia. Na piachu się pcha, to podnoszę. No super sprawa, w trakcie pracy możemy regulować. A wtedy to trzeba było no podnośnikiem regulować, jak tam na piachu za dużo się garnęło. No nie wiem, kurczę, czy to nie będzie za wcześnie, ale zobaczcie, jakie są warunki idealne. Tutaj zrobiłem bezorkowcem, no i w to dolało. Już tak no nie pada już z 5 dni. Ale się ta wilgoć utrzymuje. Dobrze, że się zrobiło właśnie przed tym deszczem. To myślę, że będą równe, szybkie wschody. No, trochę za późno podniosłem. No szkoda tego zaprzepaścić, bo naprawdę nie nadają wcale deszczu teraz. A zobaczcie, jakie są warunki super. A w tamtym roku tak było, co posiałem żyto. To je wschodziło pasami, miejscami wcale nie wschodziło. Siane było w suche, to się wszystko garnęło. Zresztą kto oglądał, to pamięta. Jak kto posiał wtedy wcześniej, to miał piękne żyta. Ja jęczmień tak samo siałem trochę później w suche, no i też to kiepsko wyglądały te wschody. Dopiero tam w październiku popadało, to wszystko powschodziło. Trzeba siać, jak jest wilgoć, jak jest sucho, to trzeba czekać, bo to nic nie da. Będzie wschodzić placowo albo wcale nie będzie. Także no kiedyś tak się siało, ale pamiętam, że ten jęczmień właśnie się strasznie zrósł. Jak tak siałem 19, 2 lata temu czy 3. No trudno, będzie żółty się zrobi, to polecimy z T0. Jakąś ochroną fungicydową. No na pewno będzie już później większa presja chwastów, więcej będzie mszycy.
Ale to najwyżej polecimy z zabiegiem. O, tutaj takie przepalączysko jest i muszę już podnosić broń. Za głęboko idzie, ale nawet i tutaj jest wilgoć, no fajnie. No i trochę głębiej siejemy, niech to później wschodzi, a niech leży w wilgotnym, pewnie też na jakieś 4 cm, tak jak i owies. No troszkę tam płycej wystawiłem, to pewnie tych czterech może i nie ma. Tak samo tutaj NPEK poszedł też przedsiewnie, no tutaj gnojowica nie szła, szła tam na tamtym kawałku. Tam później będzie inna odmiana, zobaczymy, dokąd mi starczy tej. No a sieję oczywiście, tak jak zresztą może ktoś zauważył na Big Bagu, jęczmień z Syngenty hybrydowy, jak co roku. No jak coś jest dobre, to ja tego nie zmieniam, zawsze jestem zadowolony z tych plonów. W tym roku nawet na piachu odmiana Malibu nie wyglądała, a coś tam leciało. Co się później okazało najlepiej ze zbóż na takich słabszych ziemiach. Sypnął w tym roku jęczmień, a wyglądał najgorzej. No i spodziewałem się, że i plonu właśnie nie będzie. No a tu siejemy na lepszą ziemię SY Dakoota. Trzeci rok już z rzędu na lepszych ziemiach ją sieję, zawsze tak potężnie plonuje. W tym roku nie wiem, nie było ważone, ale w tamtym roku właśnie jednej działki to kiedyś powtarzałem wam, prawie 9 ton się udało uzyskać z jednej działki. Było ważone, w tym roku nie wiem, ale w tym nie miał gęstości podobno właśnie i myślę, że pod 8 ton pewnie jakoś sypnął średnio. Koło ósemki mogłoby się zakręcić na lepszych ziemiach, a na piachu Maliboo jakoś pewnie od 4 do 5 ton. Także SY Dakoota, wczesny siew, sieje tylko 1,55. Tak się zastanawiałem, czy półtorej jednostki. Tutaj mój doradca to siał nawet 1,4 wczoraj. Ej, czy półtorej, czy 1,6, tak się wahałem. W tamtym roku 1,6 i był bardzo gęsty. A później wschodzi, bo też właśnie tak nierówno wschodził, a siałem 25. To 1,55 będzie ok, 63 kg. Także myślę, że <laughs> tutaj on i tak będzie gęsty. Z doświadczenia właśnie kiedyś zaczynaliśmy od 1,8 jednostki, producent zaleca 2. Zaczynaliśmy od 1,8 i tak schodziliśmy co roku. Aż nawet prawie do 1,5, tak jak w tym roku. Ale zobaczycie, że on będzie i tak gęsty. On się tak krzewi, tyle ma rozkrzewień.
Nie wiem, ja nie siałem nigdy populacji. Co roku sieję hybrydę i z opinii ludzi, których sieję, no zależy, nie każdy ma takie zdanie, ale właśnie niektórzy, co sieli hybrydę i populację, to zawsze mówią, że hybryda lepiej sypie. No i na paszę podobno lepiej się właśnie nadaje. My siejemy właśnie dla krów, do mobilnej mieszalni. W tym roku mieliśmy 20 hektarów jęczmienia, no to będzie duży, duży zapas. Dlatego w tym roku trochę mniej tego jęczmienia, pewnie będzie 11 hektarów albo 10,40, 10,30. Jeszcze tak się waham, na której działce zasiać, czy na takiej 3 hektarowej, czy na 2,40 tam jest bodajże. I tam jest właśnie na tych 2,40 troszeczkę lepsza ziemia. Przecież nie na całości. No i jeden big bag tutaj idzie Dakoty, tam 11,1 jednostki, to na jakieś chyba niecałe na 7 hektarów, czy na niecałe 7 hektarów to jest. No a na resztę idzie SY Maliboo. Nowość w tamtym roku, ona weszła, ta odmiana. Ona jest właśnie na słabsze ziemię. No nie zmieniam tych odmian jęczmienia co roku. Je wybieram, bo naprawdę warto. Tutaj nic lepszego raczej nie wymyślę. <laughs> Jestem bardzo zadowolony, dlatego siejemy Dakotę ponownie. 63 kg na hektar. Tak samo po kukurydzy raz tylko gruberem zrobione. No i zobaczcie, jak to ładnie wygląda na dobrej ziemi. Bo na piachu tam jak siałem ten owiec, to tamto byle czym by uprawił, ale tutaj na glinie jak na dwa przejazdy to jest super. No, tu już miejscami na wierzchu już nie ma takiej mokrej ziemi na tym przypalęczysku, ale pod spodem myślę, że nasiono pójdzie wilgotne. No i ogólnie mam właśnie dzisiaj chwilę czasu, akurat tak się zbytnio nikt nie umawiał na dzisiaj. I ja zbytnio nie umawiałem, to mówię, zasiejemy ten jęczmień u nas i będzie już z głowy, a z pszenżytem to poczekam do października. Bo teraz jeszcze usługowo i lucerny mam siać, i trawy, i jęczmienie, i już i pszenżyta też ktoś chce. No ale nie, z pszenżytem to się nie będę śpieszył na pewno tutaj. Kiedyś może po deszczu zasiejemy w październiku dopiero. Bo jeszcze będzie 11 hektarów pszenżyta.
Taka decyzja. W tym roku nie będzie pszenicy. Mógłbym zasiać tam, gdzie kukurydza jest po Gorzowskiej, tam jest 9 hektarów lepszej ziemi, no to tam bym mógł zasiać tą pszenicę. Ale już wolę chyba kukurydzę, wam powiem, i później tam na dobrej ziemi to ona też ładnie urośnie. I najwyżej ją z pnia sprzedamy. To jest lepszy zarobek niż na tej pszenicy. No bo dla krów to szkoda pszenicy. Tutaj jęczmień i pszenżyto w zupełności nam wystarczy. No szkoda, bo lubiłem właśnie bardzo pszenicę. Ale no taka decyzja i tam też, no w sumie niedługo będzie już koszona, to tam na spokojnie bym się to wyrobił uprawić. Bo tam jeszcze stoi ta kukurydza, ona idzie na sprzedaż. Ale zasiejemy jeszcze tam raz kukurydzy, najwyżej na przyszły rok, tak żeby przesiać czymś, to zasiejemy albo tam jęczmień, albo pszenica. Zobaczymy, a może pszenżyto spróbujemy też na lepszej ziemi. Po co na piachach siać? Na lepszej lepiej sypnie. No to do zastanowienia. W tym roku wszedł rzepak, a zeszła pszenica z naszych upraw. No dobra, to ja tutaj działam. Taki vlog z siewu, może coś jeszcze dogram, żeby nie było nudno. W międzyczasie może wam pokażę, jak będę na usłudze, jak ten wał na orce się spisuje. Też bym mógł drona wziąć i nagrać. Ogólnie tutaj to on przecina te grudy nawet, co są. Zauważyłem, że jak natrafi na jakąś większą, to po wale już te grudki są mniejsze, także nie tylko ma za zadanie zagęścić ten wał, ale są te krawędzie ostre, to on i przecina te grudki. Nawet po łące gdzieś siałem, to i kępy potrafił tak troszeczkę ciąć. Może nie całkiem na pół, ale tak przycinał troszeczkę. No dobra, ja działam, tutaj mam 4,5 hektara działkę, tam 3,60 w dwóch kawałkach obok. No i tyle, tutaj będzie 8 hektarów właśnie. No i jeszcze jedna działka, ale tak jak mówię. No i ogólnie jeszcze właśnie czekam na ten jęczmień. Dwie jednostki mam Malibu, ale jeszcze może przyjdzie. Może dzisiaj przyjdzie w międzyczasie, to byśmy też zasieli. Także to tyle. Na razie trzymajcie się, cześć.
W międzyczasie dzisiaj wcześniej trochę wróciłem z siania, to sobie wieczorkiem opryskamy. No bo w dzień dzisiaj to 28 stopni pokazywało na ciągniku. A mamy 19 wrzesień. Nie, 18, przepraszam. Także w międzyczasie tutaj opryskamy sobie rzepak. Najgorzej wygląda ten późno siany. Tutaj mamy odmianę RGT Paradise. I tu jest to pole, co dosiewałem w międzyczasie odwożenia kukurydzy. I więcej niż połowa było zasiane wcześniej, a reszta trochę później. No i ten później jest rzadszy, już było mniej wilgoci, nie wszystko powschodziło. No kilka dni temu u nas duży deszcz popadał, to widzę, że już chyba już ten rzepak powschodził wszędzie. No bo widać, że już się wytyka, także trzeba lecieć z odchwaszczaniem. Tak przeczekałem się tutaj, widzicie, to już trochę i spóźniony zabieg, bo już tutaj rzepak do 4 liści ma. No ale miejscem właśnie nie wschodził, to czekałem. Trochę złożę lance, bo tam za miedzą trawa chyba jest. No, tak jak tutaj tym miejscem na kamerze pewnie gorzej to wygląda, ale w tych miejscach gołych jest rzepak. Jest, dwa liście ma. Miejscem się wytyka dopiero, ale jest dużo komosy. Także nie ma co czekać tutaj już z tym zabiegiem. Ogólnie mało jest samosiewu pszenicy jak na bezorkę. No mało gdzie jest. Już była duża pszenica jak było robione i może przez to już nie odbiła. A było stalerzowane i później jak już była duża pszenica, to było to na głęboko zrobione i mamy mało tych samosiewów. No ale dużo, dużo komosy widzę. Także no trzeba lecieć z odchwaszczaniem. Tutaj też trochę słabszej ziemi jest to. Ale jest, ten rzepak powschodził. Powschodził, także można lecieć tutaj z odchwaszczaniem. Za tydzień to pewnie już i regulacja by się przydała. No i ogólnie mam działkę jeszcze wcześniej sianą. Więcej się nie wyrobiłem zasiać. To tam ona dużo lepiej wygląda. Jak jeszcze będzie jasno, to wam pokażę. Tam mamy tą drugą odmianę, onkę.
I co tutaj lecą za herbicydy? Idzie Adiuvare PH, adiuwant, no i idzie też Labrador, niecały litr na hektar. Tam mamy chizalopytylu, on jednoliścienne bierze, no i na dwuliścienne mieszanina trzech substancji czynnych Ladiva środek. Jego 0,25 bodajże idzie, czy troszkę więcej? Chyba 0,25 na hektar. Jak miałem 2 lata rzepak, to pryskałem, pamiętam, właśnie Labradorem. Też powschodowo jedno dwuliścienne za jednym przejazdem, no i zawsze było czysto. Pryskałem Labradorem, Metazanex jeszcze i Nawigator szedł. No teraz Ladiva, nie pamiętam jakie ona ma tam substancje, chyba piklor, aminopyralit. To chyba w Nawigatorze aminopyralit jest, ale to mogę coś pomylić, to nie chcę mówić. No zobaczymy, też powinno być chyba czysto. Dobre warunki są na pryskanie, teraz zero wiatru, nie ma słońca, nie ma jeszcze rosy. Także będzie raczej ok. A tutaj dla pewności przejdę na zakład, bo zaczynałem pryskać tutaj. O, a tutaj mamy lucernę. No tak się śpieszę trochę, ale może wyjdę wam na szybko pokażę. Top Duo Alfa stop nasion, tak jak i rzepak stop nasion. Powschodziła już wszędzie po tym deszczu dopiero. Dużo powschodziło wcześniej, ale część dopiero wyłazi, zobaczcie. Dopiero wschodzi ona. Ale troszkę coś żółknie tutaj. Czyżby PH? No ale ta co powschodziła, no to ma ładny kolor. Ta co wcześniej powschodziła. Tam ogólnie zielono jest, ładnie powschodziło. No może i tu się weźmie. Ostatnio też popadało, zobaczcie, wilgoć jest. No to myślę, że będzie rosła. Rządki już ładne znać. No i ogólnie po łące niby nie radzą siać, ale zobaczcie, że było sucho, bo ona powschodziła. Nie wszędzie, ale powschodziła. Później wcale nie padało, 2-3 tygodnie były upały. I zielsko nie rosło, bo nie ma po prostu po tej łące zielska. Tu była kilkanaście lat łąka, aby nie więcej. No i po prostu te nasiona w ziemi chwastów, jeśli one w ogóle były, no po prostu już nie dały rady tutaj skiełkować. A może ich wcale właśnie nie było. No i na duży plus, że tutaj prawie nie ma zachwaszczenia. O, tutaj trochę dołkiem jakoś. Ale no po polu to tu była już komosa w kolano.